Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony Delfin, a dzisiaj ponownie gramy w Roblox Phantom Forces i runda się właśnie zaczęła, więc nie ma co gadać, tylko lecimy, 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 nie śpimy. I... A jak pamiętacie albo nie pamiętacie, M K jedenaście była odblokowana ostatnio, ciągle nadal nie umiem strzelać w tej grze, tak, jestem w to beznadziejny ciągle. Hardpoint, nie wiem czy był czy nie, dla tych co nie wiedzą, takie jak King of the Hill, tylko trzeba ciągle być na tym punkcie, on się przesuwa. A ja jestem ze snajperką na... W sumie też na snajperkę, czy to był shotgun, nie wiem. A na jakim poziomie są jakieś normalne ulepszenia do tego, nie wiem, celownik. Od dziesięciu, a to nie wiem co to. Tego kiedyś nie było. A, takie coś, a to spoko nawet. Dobra, ja jestem w niebieskich, czyli... Czyli nasz jest punkt, dobra. Naprawdę. Nie było go tam. Nie było go tam przed chwilą, halo. Czuję się oszukany na życiu. Nie było go tam. Kto mi tu tupta? No, nareszcie. Przynajmniej jednego trafiłem. Kolejny mi tu tupta, no nie wierzę. A ja nie mogę trafić, no super. Wydawało mi się, czy to było opony, czy to ktoś biegł, bo wydawało mi się, że kogoś widziałem, chyba tylko opony. Dobra. Teraz byłem pewien, że widziałem. I drugi jeszcze biegnie. Chyba. A było dobrze. No wiadomo, Glock, pistolecik też trzeba trochę poulepszać. Hmm. Niby można kupować to ulepszenie za hajs, ale że jestem biedny, to ja nie mam. Chyba nie wiem, nie mam. Nie wiem ile mam.
Tak, żebym jeszcze trafił, to by było w ogóle super. Zostawcie mnie. Mnie tu nie ma, ja tylko przejazdem. Ile kosztuje celownik? Jakiejś miary? Nie, nie mówię o snajperskim, ale cokolwiek. Gdzie jest ten, co ja kiedyś używałem? Nie to. A C O G. Gdzie jest A C O G? Tu jest za ile? Za czterysta trzydzieści siedem. Nie stać mnie oczywiście. Może ja skiny powinienem posprzedawać, żeby można. Przeładowane, przeładowane. Bo noże w tym są, ja zapomniałem. A skąd? Skąd oni się tu wzięli? Halo? Halo? Skąd oni się wzięli? Ktoś mi odpowie? Nie wiem, pomyl... pomyliłyśmy. Ja dziesięć kili potrzebuję, bo z tego... Naprawdę. Ten to ma dopiero ciężki dzień, a nie ja. Potrzebuję przynajmniej te dziesięć kili, bo ja nic nie widzę, mi celownik wszystko zasłania i zaraz padnę od tego jeszcze. Dobra, jeden. Drugi. No ja po prostu za bardzo do przodu leciałem z tym, to trzeba jak ze snajperką. Co mi tam tupta znowu? Mam nadzieję, że to moi. Gdzie jest ten punkt? Tam. No coś mi mówi, że to przegramy. Teraz, że chociaż ten celownik odblokować, co tu się dzieje? Jaka rzeź. Trzy karabiny, co ja mogłem zrobić z pistoletem? No nic no. Przyglądać się i patrzeć bezczynnie.
Jeden, dobra, nie wiem jakim cudem, ze wsparciem czyimś. A drugi już nie. A drugi mnie wyjaśnił. Jeden, no jeszcze, dobra, jeszcze tylko dwa. I znów zaczynam za bardzo raszować. Okej. Przydałoby się wydać, to była kasa na... Nie tam na celownik, na te, na klucze do skrzynek. To by była przydatna rzecz, a nie tam. W sumie. O. System trochę oszukany. Dobra, jest. Oszukaliśmy system trochę. Dobra, bo chcę deda mieć i móc te podnieść te dziesięć. Dobra. I tak za holdinga dostałem, no to spoko, no. Mac dziesięć. Gościu, skąd ty, skąd ty, la, skąd ty to wziąłeś? Poproszę Z-Point. Dziękuję. Mam skin? Czy do tego nie mam? Nie mam. No, od razu więcej widać. <laughs> Czy ja mogę na przykład, no nie wiem, taka sugestia zacząć trafiać? Taka luźna propozycja dla mojej postaci, żeby trafiał. Ale to nic obowiązkowego, po prostu gdyby tak mu się chciało trafić, to byłbym zadowolony. Dobra. Aż mnie ręka zabolała. Czy ja może powinienem rzucić te strzelanki, jakieś, nie wiem, symulatory wziąć jakieś. No co ja robię, no. Tam jest gdzieś. O. No i ilu was tam jest oprócz mnie? Dwóch przyszło i wystrzelało wszystkich? Naprawdę? Nie umiecie przypilnować? Ludzie, no. Ogar, chociaż minimalny. Ktoś musi za mnie <laughs> myśleć. Dobra, tam na górze ktoś szedł, trudno.
Gdzie mi tupta? Tutaj mi tuptają! Wszędzie mi tuptają. Dobra, cztery minuty do końca. No nie wiem, czy uda się to odrobić, nawet jakbyśmy teraz cały czas trzymali tego heala. Co ja robię? Coś... Przez chwilę zaćmę jakoś... Zaćmę to. Czy sobie nie myślałem, co, gdzie ja mam biec. Nie wiedziałem. Dobra i uwaga. No gościu, weź! No, no w sumie ta, no co ty... No zobacz, jakie to ma sens. Moja ranga trzecia, jego sześć pięć. No, równe rangi, równe uprawnienie. I znów mi wszędzie tuptają naokoło, jak mnie to irytuje już. Czy tylko ja ich nie widzę? Dobra, nie wiem, poddaję się. Biegnijcie, jestem z wami. Jestem tuż za tobą, biegnij. Granat! O Jezu. Boże! <laughs> Jaki atak? Ej, w sumie mogę z nożem tam grać, to by lepiej wyszło może nawet. No i... Dobra, jeszcze dostałem za to kasę, czy nie? Ja miałem czterysta trzydzieści, czy trzysta czterdzieści. Stać mnie na skrzynkę, na kluczyk. Skrzynkę bym na to koniec otworzył. Eee, do Ghosta. Za, za trzysta sześćdziesiąt. No dobra, jedną. No dobra. I... Ej, do Glocka siedemnastki. Przynajmniej uż-, używam tego. W jakiej wartości? Pytanie. czterdzieści trzy. No dobra, ale to przynajmniej założę. Tu fajnie w ogóle jest, poczekajcie. Właśnie nie wiem, czy tak? Fajnie by się, fajnie się w sumie komponuje z gripem. Czy w taki bardziej sposób, że grip tylko. Czy może całe, ale nigdy mi się nie podobało, jak były całe w takim kolorze jednym. Jakoś mi się nie podobało nigdy. Myślę, że... Yy, że nie wiem. Że grip chyba tylko. No. No, nawet fajnie. Ja miałem dziewięć, od dziesięciu był, co nie? Tak. Dobra, no. Więc cóż.
To by było na tyle w tym odcinku. Więc co, trzymajcie się ciepło, łapka w górę, sub, trzymajcie się ciepło, no i cześć.